Siema w kolejnym odcinku. Znowu Eliminator i znowu postaram się wygrać, chociaż ostatnio nie poszło mi to najlepiej. Tak tym razem mam nadzieję na pierwsze miejsce. Chociaż nie mam żadnej taktyki, jak mógłbym to zrobić. W sumie mógłbym
You have arrived at your destination.
brać dropy, nie ścigać się na początku w ogóle, brać dropy, na przykład jakieś e, szukać szóstych leveli, może siódmych. Siódmy to jest bardzo rzadko w dropach, więc może szósty chociaż jakby wleciał i dopiero jak będzie szósty level, o kurde, szósty level, mała strefa i wtedy mógłbym się ścigać, żeby zdobyć jeszcze wyższy level. To jest taka chyba prosta taktyka w sumie, jak mógłbym próbować wygrać eliminatora, ale zobaczymy, jak pójdzie. Ale myślę, że to nie jest zły pomysł. No, taki piąty, szósty level szukać i dopiero robić wyścigi, jak będzie strefa w miarę mała, żeby te wyścigi nie trwały wieczność, były w miarę krótkie. Tylko trzeba jeszcze miejsce spawnu wybrać dobre. Ostatnio brałem chyba na górkach? Nie pamiętam. No ale weźmy powiedzmy o tutaj. Myślę, że dużo osób bierze na środku, więc w sumie kilku graczy mogę spotkać teraz i jak będą chcieć się ścigać, to może być problem. Mm. Ale, ale zobaczymy. Gdzie dropów na razie nie widzę. Niestety. No tam coś jest. Ale możliwe, że ktoś właśnie po niego jedzie, chyba. Ta strzałeczka na minimapce jest. Szósty level. <laughs> Ale mi się udało. Ale to jest... To jest w sumie, w sumie to jest S U V. Ale taki S U V, taki kurczę, podrabiany. <laughs> Podrabiana terenówka. Chociaż nawet nie jest tak źle, jest nawet w miarę miękki. Ale dobra, to nie ma sensu się teraz y, ścigać, bo jest strefa ogromna. Więc mogę dalej szukać najwyżej jakich, jakichś innych samochodów. No chyba że już ktoś mnie wyzwie na pojedynek, to wtedy ewentualnie mogę próbować wygrać.
Na razie odpuścił. Może nawet nie chciał się ścigać. Tu ktoś jedzie. Ale niech sobie jedzie dalej. Gdzie ta strefa jest? Tutaj, dobra. Osiem biegów. Na cholera aż tyle. Tu ktoś jest! O nie! Tu ktoś był. A co gdyby sobie tak skoczyć? Co wtedy? <laughs> Nawet nieźle poszło. Dobra, ja się nie chcę z nim ścigać, mimo że on ma pierwszy level. Nie chce mi się całą mapę jechać za bardzo. Tu jest, kurczę, dużo znaczników. Tu jest dużo graczy w tym kierunku. To jest mój pierwszy eliminator dzisiaj i mam nadzieję na coś lepszego niż czwarte miejsce. <laughs> Tak ostatnio chyba. No mogłem trochę inaczej rozegrać. No kurde. Ajajaj. Tam ktoś jest. O, tu coś jest. A trzeci level to nie. On ma Chevy, tak? Nie, to jest Crown Victoria. Jak ta strefa wygląda? Ona idzie w ogóle, czy nie? Nie, jeszcze nie. Poważnie? A nie, już się zmniejszyła raz, dobra. I co? Mogę spróbować. On trzeci level sobie wziął. Ale kurde, to będzie bardzo ryzykowne w sumie. Bo to jest taki teren, co nikt cię nie wyzywa. <laughs> Ani on mnie nie wyzwał, ani ja jego. W sumie spoko. <laughs> O nie. O nie. <laughs> O nie. Ktoś go wyzwał. No trudno. Się mówi. Dobra, możemy tutaj kawałek podjechać. Zobaczyć, czy coś może będzie po drodze ciekawego. No tu nikogo nawet nie ma w tym kierunku. Tu ktoś ścigał właśnie. On tu chyba w drzewo przypierniczył. Mhm. Tu ktoś jedzie. trzydzieści siedem kierowców zostało. Kurczę, dużo. Dużo chyba. No, w sumie dużo. Jak na ten etap, e, jak na ten etap meczu, to dużo. Zazwyczaj tak około dwudziestu zostawało w tym momencie, mi się wydaje. Może mi się źle wydaje? Ale wszyscy są w tamtym kierunku. Dlaczego? Tu ktoś jedzie. O nie, on ma siódmy level.
Turn around when it is safe to do so.
Spieprzaj, typie. Kurde, nie. O nie. Ale on nie ma szybkiego auta, bo to jest rajdówka. On tam prędkość maksymalną ma w miarę niską. Tutaj przez jeziorko się nie przejedzie. Ja wiem, co on może zrobić. On może mnie wypchać tutaj, jak będę skręcał.
In four hundred meters, turn left.
Mhm.
Turn left.
No, kurde. Jak mi się uda wygrać, to na pewno nie biorę jego autka. Tego jestem pewny. Koleś nie... Okej, minęliśmy się. No ale właśnie, bo ta Porsche, co on jechał, to on jest, ona jest słaba, bo to jest rajdówka, wolna.
four hundred meters, turn right. Turn right.
Jak widzicie, kurczę, moje auto już jest szybsze, zdecydowanie.
Audi R S sześć. No dobra, wezmę. Ostatnio trochę narzekałem na te Audi, bo one się nie nadają na offroad. Ale co tam? Może uda się jeszcze z kimś wygrać i wtedy wezmę ósmy level na przykład. Jakiegoś Jeepa na przykład. <laughs> To by było dobre. Wtedy już bym go raczej zostawił, bo ostatnio zmieniłem. Jak miałem tego Jeepa, udało mi się go właśnie wygrać i później jeszcze raz wygrałem i zmieniłem na e, Acurę bodajże. No i to był bardzo zły pomysł. Tu jest dwie osoby. O, tam widzę właśnie nawet. Ta arena jest w miarę mała, więc możemy próbować wygrywać. Ale zostało dziewiętnastu kierowców, to jest naprawdę dużo jak na ten etap. Okej, oni już się tu ścigają. O nie. O nie. O nie, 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 nie.
Turn around when it is safe to do so.
Ale to źle zrobiłem. O kurde. O kurde, może być ciężko.
Recalculating route.
Ma trochę sprawniejsze auto. Chyba.
In four hundred meters, turn right.
Nie wiem. Drzewa tu są. Koleś! Kurde! Oh. O kurde, nie! Co on tu porobił? Co? Dlaczego? O, masakra. piętnaste miejsce. Trzeba jeszcze jednego spróbować. A już tak dobrze szło. Ja nie wiem, co tu się stało. Kurde.
Ładna ta G T trzy R S. W tym zielonym kolorze. Nawet ładna. Chociaż ten napis G T trzy R S, nie podoba mi się jego czcionka za bardzo. Jest taka... No po prostu nie pasuje jakoś mi do auta. Ale zielony kolor nawet nieźle. W sumie mógłbym spróbować zrobić to autko, bo je dopiero kupiłem z backstage'u. S dwa już jest. No to trzeba wymaksować po prostu. Twin Turbo. Nie, zostawię zwykłe. Tutaj mamy R W D. A zostawię R W D. Tutaj też możemy Twin Turbo dodać. Zostawię. Tak jak jest. A. A tutaj tylko to z tyłu też nie ma sensu raczej patrzeć, bo to jest zdecydowanie ten fabryczny jest lepszy, no bez porównania nawet. Tutaj mamy już wyścigowe opony założone. Możemy jedynie napis dodać. To nie zmieniam. Szerokość opon. O, znaleziono sesję. O kurczę. No to trudno. <laughs> Nie zrobiłem. trzydziestu pięciu graczy zaakceptowało. Ale trochę jaskrawy ten zielony w sumie jest, tak się słońce w nim odbija. To jest jaskrawy. Dobra, teraz inne miejsce trzeba wybrać. No, powiedzmy, że tutaj.
Dobra, już jestem. Chwilowo miałem przerywnik. Taki jakby. E, nieważne, na razie i tak jestem w miniaczu. Tu coś mamy, coś dobrego. G T R absolutnie nie chcę. Ale ogólnie jest dużo graczy, czterdzieści osiem, przed chwilą było pięćdziesiąt. Nawet nieźle. Aczkolwiek yy, martwi mnie to, że nie mam lepszego auta na razie. I nic nie widzę, żadnych dropów. Kurczę. No. Ej. No nie ma żadnych dropów. Co się stało? Tutaj jest coś? Czy też nie ma? Też nic nie ma. Mhm. A gdzie jest strefa ogólnie? Jeszcze się nie zmieniła, okej. Ajajaj. No nie za bardzo mam ochotę się ścigać miniaczem, dlatego wolałbym znaleźć coś lepszego. Wystarczy, że mnie ktokolwiek wyzwie w tym momencie i będzie pograne już, więc tak myślę. Żeby tak to właśnie wyglądało. Ale nie widzę żadnych dropów, naprawdę, nigdzie nic nie ma. Co z tą strefą? Zmieniła się? O kurde. Tutaj jest mniej więcej, no dobra, to możemy jechać póki co. Przed siebie.
O nie, dlaczego mnie koleś ścigasz? Dlaczego mi to robisz?
In four hundred meters, turn right.
Uh, you do know you're against a much faster car, don't you? But don't panic, you can still win this. It's just gonna take some smart driving.
Dobra, ja nie mam szans za bardzo, więc to już jest pograne raczej. Bo on ma naprawdę szybkie auto, tak? Więc to jest w takim miejscu się głupim kończy jeszcze. Więc to jest raczej G G już.
Recalculating route.
Kurde no. Chciałem tego uniknąć właśnie, ale co poradzę.
In four hundred meters, turn left.
Gdzie to się kończy w ogóle? Na zamku? Chyba tak. O kurczę.
In one hundred meters, turn left. In one hundred meters, turn right.
Ej, jak to wygram, to będzie... Ja to wygram. O kurde. Okej. No to było niesamowite. W sensie nie spodziewałem się. To są dwa dropy. O, tam jeszcze był jakiś, jak jechałem.
The bigger they are, the harder they fall.
Porsche Cayenne.
Go on, grab their car.
Super. Porsche jest dobra. To Cayenne jest dobrym suwem. W miarę. Chyba. Takie mam odczucie do niego. Jak strefa wygląda? Okej. Sprawdźmy, co tam dalej jest. No właśnie, ten Jaguar to jest katastrofa, jeśli chodzi o drugi level. Tu coś jeszcze było właśnie. Wolna jest ta Cayenne, ale jest kurczę w miarę miękka na offroad. Też jakiś niski level, trzeci, Crown Victoria. To odpada, po, to odpada totalnie. Strefa idzie tak, czyli możemy tutaj sobie pojechać. Ile ma biegów? osiem, okej. Tam jest jakiś dropik. Może akurat się uda znaleźć coś lepszego, na przykład na siódmym levelu coś.
Ale można też w sumie próbować się ścigać. Już mamy szósty level. Mamy szósty level, strefa jest w miarę mała. Wyścigi nie będą długie, więc można próbować. Ale nie chcę skończyć tak jak ostatnio. <laughs> Audi R S odpada. Oni tam gdzieś pojechali. To znaczy dużo osób tam właśnie w tym momencie jest. dwudziestu kierowców znowu. Dużo, dużo osób zostało na ten etap wyścigu znowu. Jakby, co się stało? Gdzie oni zniknęli? Jakby, no w sumie też dużo osób było od początku, bo masz pięćdziesiąt. To też jest większa liczba. Tu ktoś jeździ. Tu jest Tuareg, to przed chwilą chyba mijaliśmy nawet. Nie wiem, czy ja chcę go wyzywać na pojedynek.
Turn around when it is safe to do so.
Ale jak się uda wygrać, to będę miał level wyżej, tak, więc już automatycznie jest lepiej. Znaczy, w sumie to nie, to niekoniecznie. Jak na siódmym levelu będę miał, nie wiem, Audi R S.
Recalculating route. four hundred meters, turn left.
Chociaż R S sześć jest chyba na... Chyba na piątym. Na szóstym znaczy się. No nie wiem, nieważne, zobaczę.
In four hundred meters, turn right.
Ale te drzewa, ja nie lubię, kurde, jeździć między drzewami.
Turn right.
To jest tak porażka, jak się uderzy już.
In four hundred meters, turn sharp right. In one hundred meters, turn right.
Ale nie ma co panikować. Nie jest źle. Stelvio tam jest. Wow. To Stelvio chyba nawet było lepsze od tej Cayenne. Nie wiem. Porsche Panamera. Dobra. Raz kozi śmierć, jak to mówią. Zobaczymy.
piętnastu kierowców. Strefa jest już malutka, więc teraz jak pójdzie, to już będzie ostatnia. I będzie wyścig końcowy na pewno. Więc mogę ewentualnie próbować jeszcze zrobić jeden wyścig, jeden na jeden i już zostać do końca, próbować wtedy... Co on tu ma? O kurczę, Veyron. A on jest strasznie sztywny, więc on na wybojach nie ma szans raczej ze mną. Już chyba wszyscy jeżdżą tak o, żeby tylko na końcowy wyścig się załapać. Z tego co widzę. Już nikt nie chce się wyzywać. Okej. Dziewiąty level ma koleś, nieźle. No arena zaraz pójdzie. Nie wiem, gdzie będzie ostateczny wyścig, gdzie będzie koniec. Mogę tylko zgadywać i zgaduję, że będzie gdzieś w tym miejscu. Ale mogę źle zgadywać, ale zobaczymy. Chciał się ze mną ścigać, ale ja już wolę odpuścić. No właśnie, nie wiem, w którym miejscu będzie. Nie wiadomo, w którym miejscu będzie ten ostatni wyścig. Możemy tylko przypuszczać, że gdzieś w tym, gdzieś w tą stronę. Zobaczymy.
Final showdown begins in thirty seconds. No more head-to-heads. Prepare
Kurde, no nie wiem. Bo jak będzie w tą stronę, to
for the final race.
wszyscy się ustawili tam bardziej po lewo. No i w sumie może, może dobrze zrobili.
Final showdown in three, one, go!
dwunastu kierowców, to jest dużo. Dobra. Dobrze wydedukowałem.
In two hundred meters, turn left.
Znaczy, zgadłem w sumie, że będzie gdzieś w tamtym miejscu.
Recalculating route. Turn around when it is safe to do so.
Teraz tylko tam dojechać.
In one hundred meters, turn right.
Jakoś.
In two hundred meters, turn left.
Może być ciężko. Może być ciężko. Gdzie to jest w ogóle? Tutaj. Dobra. Dziwne miejsce.
Turn around when it is safe to do
O nie. O nie, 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 nie. O nie.
In two hundred meters, turn right. Turn around when it is safe to do so. In four hundred meters, turn left.
Ta Panamera jest kurczę wolna.
In two hundred meters, turn right.
Drugie miejsce. Drugie miejsce. Będzie drugie miejsce. Super, dobra, udało się drugie miejsce. Super. Dobra, dzięki za oglądanie w takim razie. Było ciekawie dzisiaj. <laughs> Dzięki, cześć.